Czas zrobić porządek z tym, co zepsułem. Cześć. A zepsułem Aquaela Ultramaxa, złamałem mu ośkę. No to nie to. To był Ultra. O, cisza się zrobiła. Błogosławiona cisza. No to co? E, dokąd? Zamykamy zawory obydwa. Przy okazji wypinamy rury. Ach. No, jedną ręką to ciężko zrobić, ale idzie. Dobra. Kolejną czynnością magiczną, którą robimy, to odpinamy te trzy uszy. Dobrze, że jest w wiaderku, właściwie w miseczce. To nadciśnienie sprawia, że no, nic tu nie pływa. Aż dziwne. Wyciągamy. Wyciągamy. Będzie prefiltr do czyszczenia. A propos prefiltra, to, to potem jeszcze coś Wam opowiem. Tutaj widzicie w akwarium mam taką kupkę kamieni nad zasysem. Myślę sobie, żeby tam zasypać to lawą, ale trzeba będzie to wszystko rozebrać. Dobra. Odpinamy ostatni. No i odpinamy te ząbki, które trzymają nam filterek przy głowicy, przy reszcie filtra. Dobra. Puściło. To co? Wyciągamy. Tu się dzieją straszne rzeczy. Spróbujmy wylać wodę z głowicy do wiaderka. Po co ma być niespodzianka? Po co mam słuchać, że zalałem kuchnię? A przeniesiemy się z tym całym interesem do naprawy do kuchni.
Dobrze. Po małej przerwie. Apteczka pierwszej pomocy oczywiście. Ośka, którą złamałem. Tu widać. No i penseta, która się przyda, żeby resztę złamanej ośki wyciągnąć. No właśnie, żeby resztę wyciągnąć z wnętrza, z obudowy. No właśnie. Głowico, głowico, zejdź. O, jest zdjęta. No i reszta. No, wirnik, chodź, chodź wirnik. No i została ośka oczywiście dobrze osadzona na gumce, bo jak widać są gumeczki. Więc o, gumeczka została, oj, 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 oj. A właściwie my się tą gumką specjalnie nie będziemy przejmować. My po prostu... Chwilunia. Wykorzystamy tą gumeczkę oryginalną. Potrzebne są oczywiście specjalne nożyczki do, do otwarcia. No i zamiast tej gumki sobie założymy. A wirnik jest w miarę czysty, więc parę dni temu go czyściłem, więc tam nie ma co się wygłupiać z nadmiernym jego pucowaniem. O, no i w ten prosty sposób gumeczka została na swoim miejscu umieszczona. No i teraz, proszę Państwa, jest dwie strony. No my oczywiście wkładamy tą jedyną słuszną stroną. O, siedzi już. No i wypadałoby, żeby nam się zapiął, zapięła komora głowicy. No, co teraz? Teraz pozostanie jeszcze inspekcja właściwego filtra. Sprawdzenie, czy nie ma tam jakichś rybek w środku. Ostatnio, jak już wspomniałem, <laughs> wyciągnąłem pięć piskorków, z czego jednego nieżywego. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej, ale tego już nie będziemy filmować. Tyle jeżeli chodzi o serwis pękniętej ośki od Aquaela. Tyle samo czasu trwało przesłanie tej ośki.
Ile potem zamontowanie we właściwym filtrze, to znaczy dwa dni szło zamówienie z Trzmiela, no i dwa dni filterek musiał jeszcze poczekać, bo stwierdziłem, że będę robił to w sobotę na spokojnie, kiedy nikt mi nie przeszkadza i ja nikomu nie przeszkadzam. To by było na tyle. Teraz trzeba tylko założyć z powrotem głowicę, założyć węże i odpalić filtr. To tak docelowo. Jak to się robi, już tego nie będę kolejny raz pokazywał. Wszyscy mogą sobie zobaczyć na innych filmach moich bądź kolegów, koleżanek, ewentualnie materiałach reklamowych Aquaela, z którym jeszcze raz podkreślam, nie jestem w żaden sposób związany, poza tym, że kiedyś chyba właśnie oni proponowali mi, żebym poprowadził ich stronę W W W, ale to było wieki temu. Ja się wtedy nie odważyłem, nie podjąłem się tej roli, bo stwierdziłem, że za mało jeszcze umiem. Może szkoda, bym się czegoś nauczył. Nic, na razie. No i kogo my tu mamy? No kogo my tu mamy? Kogo? Kogo my tu mamy? No mamy! Nie wiem. Chyba przestanę je stamtąd wyciągać. To dopiero prefiltr. No resztę... Resztę będę musiał jednak poddać gruntownej inspekcji. Bo kurczę, nie można wierzyć piskorkom. Jak można wejść, to na pewno wejdą. Tyle w temacie Ultramaxa. No. Osoby złośliwe powiedziałyby pewnie, że się czepiam Bogu ducha winnego Aquaela. Błogosławiona cisza. Że się czepiam Bogu ducha winnego Aquaela, że filtr wciąga mi zwierzaki. Nie czepiam się. Ja uważam, że to bardzo dobrze, że ten filtr, jako jeden z nielicznych, pozwala zwierzakom, które zostały przez niego wciągnięte, czasami wbrew własnej woli, czasami z ciekawości. Oj, coś tu się nie zaczepiło. Wróć z powrotem, odpinamy. Oj, tak nie może być, tak nie może być. Któryś z koszyków się z powrotem. Tu jest nierówno. Tu jest nierówno pod sufitem. O, to, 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 to. Jest, jest, dobrze.
Mhm. Wyciągamy. Tu chyba trzeba będzie trochę zrobić porządek przy Siporaxie, bo Siporax nam się trochę rozwarstwił i rozbestwił. A wrzucimy te większe kawałki. To nie Siporax, przepraszam, to Matrix jest. On ma takie nierówne kamyki. Spróbujemy je wepchnąć. Zobaczmy jeszcze tą ceramikę. Czy jest wszystko równiutko? Czy... Dobra, siedzi. Siedzi. O, tu jeszcze taki wielki kamulec. To spuścimy to na to słony milczenia. No, tak jakby trochę nierówno tu siedział. Ej. Proszę mi się tu nie zaczepiać. Proszę sprawdzić, czy jest równiutko. Dobrze. Faktycznie Siporax mógł trochę narozrabiać. Ała. No i gąbeczka. Zastanawiam się nad zrobieniem tutaj zestawu gąbek i zapom- zapomnieniem o, o tym, czy to się wszystko nie za mocno... Oj, nie otwieraj mi się. Wiem, że ma tendencję do otwierania się, jak jest zabezpieczony. No zobaczmy, jak to wchodzi. Hop. Zaczepmy od jednej strony. Dobrze. Od drugiej strony. Trzecia strona. O. Teraz chwycił le lekusieńko. Nie było problemu z zatrzaskiem. Chodź tu. No i zatrzask z prawej strony. Oczywiście ostatni musi się musi się pochwalić, że on będzie po swojemu zachowywał się. No i zabieramy się zawsze z naprzeciwka. Trzyma, trzyma. Trzyma, trzyma. I to też trzyma. No to czego nam brakuje? Brakuje nam dwóch wężyków. E, wlotu. Zresztą wlot łatwo rozpoznać. O ty brzydalu. Spadłeś na ziemię i się trochę upaćkałeś. No dobra. Leć. Czysto, czysto. Dobrze. Zostań na swoim miejscu.
Prąd paskudny. Dobrze, no to co? Nie będziemy na razie otwierać. Weź drugi. Po co mamy się zdziwić? Czysty? Czysty, jeszcze trochę smaru na nim czuć. To się nie będziemy wygłupiać. Dobra jest. Zapinamy. No i zapinamy. Najpierw otwieramy z tej strony, potem otwieramy z tej strony. Zapinamy. Trzyma się. Trzyma się. Jak to mówią starzy elektrycy, wszystkie urządzenia elektryczne działają dużo lepiej po podłączeniu do prądu. Hop. Jak słychać, prawie nic nie słychać. Jak widzę, prawie nic się nie dzieje. Kilka machnięć pompeczką. I to, co słychać, to słychać odpowietrzający się filtr Ultramax dwa tysiące. Zostawiłem cały ten kubeł pusty, to znaczy są złoża, nie ma wody. Woda musi się najpierw nalać. A więc w tej chwili lecą bąbelki, spada poziom wody w akwarium i to znacząco. No dziesięć litrów to nie przelewki. Ciąg dalszy modernizacji już będzie poza kadrem. Jeszcze raz powtarzam, świetnie, że filtr nie zabija. Ryba, która wpłynie, ma szansę przeżyć, krewetki, które wlezą, mają szansę przeżyć i przeżywają bardzo często, bez większych problemów. I to jest zaleta tego filterka. O, jeszcze trochę zapowietrzony widzę. Pomóżmy mu trochę, po to jest ta pompka. Zauważyłem, że szybciej się odpowietrza, jak się mu ustawi na połowę. Nie wiem, może dlatego, że pompa jest tak zwana pchająca i zwiększa się ciśnienie w kuble, a co za tym idzie, bąbelki są mniejsze.
O, w akwarium się zrobiło trochę siwo, ale zaraz filtracja to wciągnie. No ewidentnie jeszcze powietrze w komorze wirnika jest. No zresztą widać. I tak zwana błogosławiona cisza. Dla mnie filtr jest rewelacja.